Dzień dobry, chciałem zaprezentować gołąbka. Jest to jaśniutki płowy z 2020 roku o numerach 6251. Proszę zobaczyć plecyki tego gołąbka. Bardzo ładnej budowy gołąb. Ładny, jaśniutki płowy. Piękne skrzydło. Piękne skrzydło. Ładne oko. Upierzenie jedwabiste. Jest to gołąbek, który dla mnie był piąty. Piąty był w sekcji z maratonu. Był to dla mnie drugi maraton w życiu, jaki leciałem. No, bo jak ludzie, którzy oglądają moje filmy, to wiedzą, że ten ostatni sezon był dla mnie pierwszym, którym tam leciałem prawie wszystkie loty, nie? Tam chyba jednego nie poleciałem. No, na pierwszy maraton wrzuciłem tylko jednego gołąbka, jego nie wrzucałem. Samiczkę taką starszą. I wróciła, ale nie była w konkursie. A na ostatni maraton już wrzuciłem ją i to był dwulatek wtedy, nie? No to piąty był w sekcji, tak? Dyplomik mam na niego. No dla mnie to sukces, no. Dla innych ludzi to jak to będą oglądali, to będą się śmiali, tak? No ale dla mojej hodowli to no dwa pierwsze maratony w tym roku i mam dwa konkursy, tak? Z tego ostatniego dwa gołębie wrzuciłem, dwa w konkursie. No, w sekcji piąty tylko taki kolega jeden. Jego cztery gołębie były przed tym gołębiem. W mojej sekcji, tak? No bo w oddziale to był daleko, 61 chyba. To nie był jakiś wyczyn. A jeszcze historia związana z tym gołąbkiem. To jako młody złamał nogę. Co można zobaczyć, zgrubienie. Złamał nogę ten gołąbek. I zabrałem go do kolegi, pojechałem. I kolega trochę zdolniejszy jest ode mnie. No i pomógł mi złożyć. Właściwie to on złożył, tylko ja tam trzymałem tego gołębia. Złożył nogę temu gołębkowi. No i jako dwulatek odwdzięczył się, tak. No jestem szczęśliwy. No pierwsze, marzyłem o jakimś konkursie z maratonu, no. Starszych gołębi dużo nie miałem, tylko dwa mi już do tych maratonów zostały. Błędy w hodowli.
Z tych wcześniejszych lat i niestety dwa tylko starsze gołąbki, tak? Jeden dwulatek, drugi pięcio, czteroletnia to była samiczka, teraz będzie pięcio, a on będzie trzylatek. No ale jak się ładnie prezentuje, no jest prześliczny gołąbek. No i marzenie się spełniło na tym drugim, czyli bo to dwa tylko były maratony, na ostatnim maratonie. Dwa włożyłem, dwa w konkursie, no i ten jeszcze dyplomik wylatał z maratonu, no. Mówię, dla innych to będą się śmieli, tak? Ale dla mnie to jest ogromny sukces dla mojej hodowli, nie? W ogóle jakikolwiek konkurs z maratonu, przygotować gołębia. Tak, że to ostatnie loty, a on te gołębie jeszcze w formie, one tydzień wcześniej chyba włożyłem na tą 300, tam 300, nie wiem, 350 do mnie, 340, coś takiego. No to kurde, włożyłem wtedy chyba 15 gołębi i 9 w konkursie, tak? Później ostatni maraton dwa włożyłem, dwa w konkursie, no. Forma ich szła w górę, tak? Jeszcze jakby były następne loty, to myślę, że byłoby dobrze. No utrzymałem przez cały sezon w zdrowiu gołębie, nie? To też dla mnie sukces, dla mojej hodowli, nie? Co tu jeszcze mogę więcej o tym gołąbku powiedzieć? No zobaczymy jak w tym roku, tak? W tym roku to już maratony już nie będzie oszczędzany, bo tak dwulatki to nie chciałem na maraton dawać. Na 600 wszystkie, ale na maraton nie. Ale w tym roku już jako trzylatek to będzie musiał iść, nie? Na maraton. Już nie będzie przebać, czy to będzie ciężki maraton, czy nie. No zobaczymy, co zrobi. Ojciec jego był, kurde, też taki w poprzednich filmach tam moich jest półwek taki, kurde, jasny, duży. To też mi pan go pocztą przysłał, bo tam gdzieś zginął jako młody. Czyli też nic nie pokazał. Matka tego gołębia była czarna, cała. No ona na tych była szybkim gołębiem i potrafiła z tych krótszych lotów ładnie usiąść. No a on w maratonie się pokazał. Mówię, średniej budowy gołąbek, nie jest duży. Dobra, nie będę zanudzał, nie? Nie będę zanudzał. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę. No, <laughs> za łapki w dół też. <laughs> No, fajnie, że ktoś to ogląda, nie? No, życzę wszystkim hodowcom, którzy zaczynają hodowlę, żeby nie robili błędów i jednak woleli wydać więcej pieniążków za jakiegoś gołąbka, co robił jakieś wyniki i wziąć go do rozpłodu, niż kupować jakichś młodych tam po 50, po 70 zł. Kupić 30, zostanie 2, czy tam 5. Tragedia, no mówię. Lepiej kupcie jednego, a czy tam dwa gołąbki do pary, żeby ktoś wam złożył jakieś lepsze, co tam jakieś konkursy robiły, niż kurde <clears throat> Gołąbki, kurde, niewiadomego pochodzenia, tak. Ja tak robiłem, no i efekt jest, dwa starsze gołębie. No teraz będę miał dwulatków chyba. W tym roku z 11, nie? Dobra, nie będę zanudzał. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.